Zapomniałem, że masz taki widok szerszy.
No.
Chcesz wiedzieć, po co przyszedłem?
Nie.
Dobra, to ci powiem. Ktoś chce kupić ode mnie obraz.
To mu sprzedaj.
Wiesz dobrze, szerszeń, że obraz wisi na cudzej ścianie.
Po co ci to? Po co ci to? I- Ile ci jeszcze zostało? No, przypalą cię i masz recydywę, dostaniesz trzy razy więcej.
Nie przypalą, ale i tak nie wrócę siedzieć. Potem wyjeżdżam za granicę i zaczynam wszystko od nowa. Pomożesz mi.
Przychodzisz tu po trzech latach, proponujesz mi... W ogóle opowiadasz, jakby się nic nie zmieniło.
A co się zmieniło, szerszeń?
No, nie masz pojęcia, do jakiego stopnia ludzie potrafią się zmienić.
Tak? To teraz pewnie byś chciał, żebym cię spytał, do jakiego stopnia ludzie potrafią się zmienić. A ja ci zadaję inne pytanie. Pomożesz mi? Ostatni raz.
A ja ci odpowiem, nie mogę, stary.
Nie za darmo. Zarobisz na nowe życie.
Ja już mam nowe życie.
Tym bardziej mnie rozumiesz.